Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem TheAgrael94. Chciałbym wyjaśnić tym filmikiem pewne rzeczy, o które najczęściej pytają się mnie użytkownicy YouTube'a, to znaczy jak osiąść w Gothicu 2, jak wstać z siedzenia. Wszystkie odpowiedzi znajdziecie właśnie w tym filmie, a zatem zapraszam do oglądania. Teraz sobie skoczę z tej bramy. Hycła, a normalnie Małysz przy mnie wyminka. Teraz przeniesiemy się na farmę Akila, gdzie zademonstruję wam pierwszy z ważniejszych kodów. Widzicie tego farmera obok mnie? To Rampholt. Pewnie wszyscy są ciekawi, czy da się zginać tak jak ono. Odpowiedź brzmi tak, zaraz wam zademonstruję jak. Podczas gry naciskamy przycisk B. Wtedy otworzy nam się okno postaci, w tym oknie wybijamy słowo Marvin i ponownie naciskamy B. W lewym górnym rogu powinno pojawić się słowo Marvin Mode, jeżeli go nie ma, to za następnym razem na pewno będzie, wbijajcie aż do skotko. Teraz naciskamy klawisz F2, wtedy otworzy nam się konsola, w której będziemy wpisywać nasze kody. Kiedy już mamy otwartą konsolę, wpisujemy w niej plojani T, podkreślenie plunder i proszę, nasza postać zgina się tak jak Rampholt. Teraz czas na następnego koda. Pewnie dziwicie się, dlaczego pokazuję wam ćwiczących strażników. Otóż naszym następnym kodem będzie kod na trening bronią. Zademonstruję wam go, jak tylko stąd zejdę, a więc schodzę. Ała pierdolę, to muszę poćwiczyć nad lądowaniem. Pora wstawać. Dobra, zanim przejdziemy do następnego koda, chciałbym wam przypomnieć, aby wbić Marvin Mode. A więc zaczynamy. Na początku ustawiamy naszą postać w miejscu, w którym chcemy zacząć trening. Następnie wyciągamy broń i otwieramy konsolę, a w niej wklikujemy plojani T, podkreślenie HS1 free, no i patrzcie, nasza postać ćwiczy jak strażnicy. Reszta kodów w następnej części.